Good morning, besties! Dzień dobry, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj kolejny vlog. Bardzo długo nie było takiego realistycznego dnia w moim życiu. Miałam lekki kryzys twórczy i uznałam, że to bez sensu, żeby nagrywać daily vlogi, ale bardzo się stęskniłam. Poza tym wyszło słońce. Jest godzina 6:55, a patrzcie, jakie mamy słoneczko. To od razu dodaję plus 10 do energii. Klasycznie będę się malować, ogarniać i dam Wam taki life update. Dzisiaj mam w ogóle czwartek, mam uczelnię, kilka rzeczy do zrobienia, więc to będzie taki produktywny dzień. Jutro natomiast wieczorem jadę do Berlina na koncert Joshua Bassett. Life update. Jest końcówka kwietnia, zaraz majówka, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, kiedy to zleciało. Jak zawsze mam wrażenie, że dopiero co były jakieś święta, nawet nie wielkanocne, tylko Bożego Narodzenia. Za miesiąc mam sesję, więc w ogóle bardzo się stresuję, ale wiecie, co ma być, to będzie. Ale dałam radę na pierwszej sesji, to czemu mam nie dać rady na drugiej, prawda? Oprócz tego, wspominałam już chyba w jednym filmiku, nie jestem pewna, ale dostałam się na Erasmusa. Jadę do Włoch. Może dlatego w ostatnim czasie mam lepszy humor, będzie fajny content, mam nadzieję, że uda mi się tam nagrywać. Chciałabym mieć z tego jakąś fajną pamiątkę. Jestem super excited! Jak na 7 rano mam naprawdę dużo energii. Bo powinnam się szybciej zbierać, bo zaraz będę jechać do sklepu z moim tatą. Mój nowy ulubiony korektor, czyli ten z Maybelline, dostałam w paczce PR-owej i jestem zakochana. I tak w ogóle dzisiaj mam taki pierwszy dobry dzień, bo ostatnio jakoś nie miałam humoru, nie miałam energii. Pamiętajcie, że nie każdy mój dzień jest produktywny. Będę to powtarzać, bo wiem, że ludzie mają problem z porównywaniem się, a nie o to w tym chodzi w social mediach. W social mediach chodzi o to, żeby dawać dobry vibe ludziom. Widzę, że trochę się rozgadałam, a ja jeszcze nie zaczęłam robić makijażu tak naprawdę. Mam nadzieję, że u Ciebie jest wszystko ok. Jeżeli masz gorszy czas, pamiętaj, że zaraz majówka. Nie wiem, kiedy wstawię ten film, ale możecie mi napisać w komentarzach, jakie macie plany na majówkę, co fajnego będziecie robić, może gdzieś jedziecie. Spędzimy sobie razem dzień. Uczelnia, nauka, produktywność to dzisiaj, więc zapraszam do oglądania. Ja ogarnięta, wychodzę z psem i idziemy do Lidla.
Zrobiliśmy z tatą takie uzupełnienie zapasów, więc pokażę Wam, co zazwyczaj mam w kuchni. Przede wszystkim tortille, skyry nabiał, jakieś maślanki do koktajlów, do tego owoce, warzywa, cukinia, maliny, borówki jeszcze były na promocji, więc w ogóle giga slay. Wzięłam też jakąś herbatkę, bo cały czas jestem w mojej tea phase i na spróbowanie wzięłam taki syrop, malina, zero cukru i to w sumie tyle. Ja teraz to poogarniam i weźmiemy się za robienie śniadanka. Jakoś o 9 będę wychodzić na uczelnię. Muszę jeszcze zrobić kilka rzeczy, więc w takim przypadku najlepiej sprawdzają mi się pieczone owsianki. To jest świetne, bo stawiacie ją do pieca i możecie zająć się sobą, robić jakieś jeszcze inne rzeczy. A ja się spieszę, więc jakby ideolo. Dzisiaj szykuje się dosyć produktywny dzień. Kiedy zjem śniadanie, wyjdę na uczelnię, mam zajęcia do 13. Następnie lecę od razu na siłownię. Nie mam zamiaru jakoś długo siedzieć na tej siłowni, myślę, że tak godzinka, półtorej. Wrócę do domu, wyjdę z psem, zjem obiad i pojadę do biblioteki się pouczyć, bo ostatnio dużo siedzę w domu. Ciężko mi się skupić na nauce, na notatkach. To jest mój ulubiony sposób, kiedy nie potrafię się skupić, po prostu zmienić moje biurko na inną przestrzeń. Czasem idę do kawiarni, czasem idę do biblioteki, ale dzisiaj wybiorę bibliotekę, bo muszę też oddać jedną książkę i chcę się też spakować do Berlina, bo jutro nie będę już miała na to czasu i myślę, że to na tyle. Pewnie w ciągu dnia wyjdzie jeszcze trochę rzeczy. W dni, w których mam uczelnię, lubię się trzymać takiej mojej rutynki. Daje mi to takie poczucie komfortu, że mam zarówno czas na siłownię, na jakieś przyjemności, jak i na obowiązki, bo dla mnie jest ważne, żeby jakoś w miarę uczyć się tego balansu i nie myśleć zero-jedynkowo, szczególnie przed sesją, gdzie oprócz nauki chciałabym też znaleźć czas na odpoczynek, znajomych, żeby też nie przesadzać i nie wywierać na sobie za dużej presji, dlatego ta rutynka bardzo mi pomaga. Całą tą owsiankę polałam jeszcze takim cynamonowym kremem z SFD. To jest mój ulubiony krem do owsianek ostatnio. To jest jak ciasto na śniadanie. Jakie małe rzeczy w ciągu poranka sprawiają, że dzień jest lepszy. Mój mini kryzys modowy nadal trwa, ale zrobimy fit check. Taka szara bluza z lumpeksu, pod tym mam taki top z H&M-u, do tego dzwony z Pull&Beara. Ostatnio bardzo kombinuję właśnie z włosami, jakąś biżuterią może. Basic, bo i tak nałożę zimową kurtkę, której mam dosyć. Ale no nic, na pewno niedługo będzie cieplej i będę mogła bardziej kombinować z outfitami.
You dragged me out to the nearest bar, and hours later we were on the run. It smells like trouble, I'll stay in the car. Hey, come on over, it'll be fine. I would rather stay home alone, playing Sudoku on my phone.
Conversation with a stranger. Sorry if I'm uninterested. Go. Damn, these people so annoying.
Wyszłam właśnie z siłowni, nie nagrywałam za dużo, szczerze mówiąc, bo troszkę się stresowałam, było sporo ludzi, ale kiedy się rozciągałam, zauważyłam, że na siłowni jest Wiktoria Jaroniewska. Totalnie się tego nie spodziewałam dzisiaj, ale chwilę sobie z nią porozmawiałam, jest naprawdę przekochana, zrobiliśmy sobie zdjęcia i w ogóle, także mega miłe spotkanko, ale teraz idę już do domu. Robimy smaczny i szybki makaron. Mamy tutaj piękny makaron z brokułem, pomidorkami, piersią z indyka, różne przyprawy, parmezan i serek śmietankowy. Gorgeous! Tak tego potrzebowałam. Ja generalnie nie lubię spędzać dużo czasu w kuchni. Te danie zajęło mi dosłownie jakieś 15 minut, a naprawdę wyszło coś cudownego. Potrzebuję chwilę odpocząć, poskrolować jakiegoś TikToka. Też jestem człowiekiem. Tak długo nie nagrywałam vloga, że mam wam tyle do powiedzenia. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, ale zrobiłem sobie mini book update, bo trochę przeczytałam książek w ostatnim czasie, nie mówię, że nie. Failem okazała się książka Lepiej niż w filmach. Totalnie mi nie siadła, była taka mega przewidywalna i na samym początku wiedziałam, jak się skończy, ale bardzo taki spoko odmóżdżacz, bym powiedziała, ale bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie druga część Poradnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Autorka w totalnie inny sposób to wszystko przedstawiła. Miła, sympatyczna zagadka kryminalna, ale o matko, jak ja kocham trylogię. Tutaj akurat mam ostatnią część, jestem już w połowie drugiej części, czyli Save You. To jest coś pięknego, uwielbiam takie książki. Ja jestem zachwycona i bardzo polecam chyba tą trylogię. Mam taką nadzieję, że trzecia część nie będzie słaba. Słyszałam w ogóle bardzo dobre opinie o tej autorce Monie Kasten, więc będę teraz sięgała pewnie po jej książki, ale jeżeli chodzi o plany teraz, no to podjadę sobie do biblioteki, bo muszę oddać pierwszą część tej trylogii. Jak mówiłam rano, muszę zrobić kilka rzeczy na studia. Jutro wyjeżdżam i zaczyna się majówka, więc chciałabym mieć wszystko z głowy, żeby jeszcze przed sesją odpocząć i nie myśleć o studiach podczas wolnego. O wiele bardziej wolę właśnie zrobić wszystko na początku i potem cieszyć się z wolnego, niż odkładać coś na ostatnią chwilę. A jak podjadę do biblioteki, to też będę miała więcej motywacji, żeby się pouczyć. I uwielbiam to, że teraz dni są długie, więc mogę zrobić dużo rzeczy i dobrze wykorzystać dzień. Yeah! Ta fryzura wygląda coraz gorzej, ale przetrwała siłownię, zajęcia, więc nie narzekam. Bardzo lubię content modowy, ale jakoś tak nigdy nie mam na niego czasu, nie mam jakiejś motywacji i czasem zrzucam to na to, że nie mam ubrań, ale wiem, że nie w tym rzecz, po prostu nie umiem się do tego zabrać. Tak dawno nie mówiłam o ubraniach, że uznałam, że pokażę wam kilka nowości, które kupiłam w ostatnim czasie. Są to rzeczy z sieciówek, mam też dwie pary butów, że szybko wam pokażę. Ja mam luźne podejście do kupowania w sieciówkach. Jeżeli coś mi się podoba i wiem, że będę tego używać No to to kupuję, ale kilka razy staram się przemyśleć ten zakup. Kupuję też w lumpeksach i uważam, że po prostu nie ma co popadać ze skrajności w skrajność. Wychodzę spoza swojej strefy komfortu i kupuję takie inne rzeczy niż basicowy t-shirt, ale oczywiście taki też się znalazł, taki zwykły szary top. Nie chcę kupować na siłę jakichś kolorowych ubrań, wiedząc, że nigdy ich nie ubiorę, ale taki top sprawdzi się fajnie do jakichś spódniczek, spodni i uwielbiam tego kroju koszulki. Ją kupiłam za 20 zł w New Yorkerze. Bardzo dawno na Pinterestie zauważyłam taką długą spódnicę midi jeansową, ale totalnie nie umiałam się do niej przekonać. Jakoś tak myślałam, że nie będzie mi pasować, także zdecydowałam się kupić taką długą spódnicę. Ona jest w takim czarnym jeansowym kolorze. Ją kupiłam w Bershce za około 100 zł. I ogólnie jak byłam bardzo sceptycznie nastawiona, tak kiedy przymierzyłam ją, to przepadłam i musiałam ją kupić. Ale długo już takiej szukałam, przymierzyłam też w Stradivariusie, ale była taka sobie. I na myśl o tym, że wraca wiosna, więc w Stradivariusie kupiłam zwykłą czarną rauneskę. Wydaje mi się, że to jest taki klasyk, który zostaje w modzie zawsze. Ja bardzo długo szukałam właśnie takiej cropped skórzanej kurtki i ta jest idealna, nie jest za cienka, nie jest za gruba. Mam ją w rozmiarze M, żeby była taka lekka, luźniejsza, ale nadal jest krótka, więc myślę, że idealnie sprawdzi się do tej spódnicy, ale nie tylko. Marzy mi się Italian Girl Summer, wszyscy wiemy, o co chodzi, albo jakieś takie greckie wakacje. Ja mieszkam też nad morzem, więc w ogóle uwielbiam ten vibe. W H&M-ie w ogóle nie planowałam tego kupować. Viral TikTokowe spodnie lniane, takie białe, długie. One są przecudowne. Jakby imagine, ja, plaża, ciepełko, idę sobie pieseczkiem w takich oto spodniach, wieje wiatr, one tak fajnie wtedy będą tak <laughs> powiewać. Są one z wiskozy, ale chodziło o to, że są takie, wiecie, ala lniane. I mam jeszcze dwie pary butów. Pierwszą są Conversy, ale takie nietypowe, bo one są z jakiejś limitowanej kolekcji. Kiedy były jakieś promocje, wyhaczałam je za 230 zł. Są takie vintage'owe na wyższej platformie. Takie kwiatuszki, mega urocze i właśnie poprzez takie drobne elementy te wszystkie stylizacje będą bardziej kolorowe. Bardzo mi się podobają takie niby klasyczne, ale mają coś w sobie. Coś, co nadal nie wierzę. Napisała do mnie firma z dropami, czy nie chciałabym dostać jednej pary butów. Podlinkuję wam ten sklep w opisie, ale oni sprawili mi moje wymarzone buty, które miałam na oku chyba od roku, albo nawet i więcej. I są to New Balance 550 w kolorze zielonym. Like, są idealne i były w moim rozmiarze, także jestem mega, mega wdzięczna. Niby to jest tylko rzecz materialna, ale czasem takie rzeczy niesamowicie potrafią nam poprawić humor. No i to na tyle. Zaraz się będę pakować do Berlina. Wróciłam z biblioteki, także uważam ten dzień za bardzo produktywny, ale też potrzebuję odpocząć. Ja bliżej południa lubię sobie zwolnić, odpocząć, poczytać książkę, obejrzeć serial. Tak już nic nie robić na siłę. I Jak widać, walizka spakowana. Tym razem nie będę lecieć samolotem, więc właśnie mogłam wziąć sobie walizkę. Będę jechała Flixbusem, więc tam mogę wziąć troszkę większy bagaż. Na razie się tak wstępnie spakowałam, dałam jakieś takie rzeczy, które chcę ubrać na koncert, piżamy i tak dalej, bo wyjeżdżam dopiero jutro po południu. Będę brała jeszcze kankenę, ale tam mam rzeczy na uczelnię, bo jeszcze jutro idę na uczelnię i nie mogę się doczekać, bo to jest mój taki wyjazd majówkowy. Idę na koncert Joshua Bassett, bo nie jestem pewna, czy mówiłam. Możecie go kojarzyć z serialu High School Musical, The Musical, The Series. Nie jest on może jakoś super popularny, ale ja uwielbiam go całym sercem, więc bardzo się cieszę, że idę na jego koncert. Więcej o wyjeździe powiem Wam w następnym vlogu, także zapraszam do subskrybowania. Po różne polecajki miejscówek na bieżąco zapraszam Was na mojego Instagrama, ale też 1 maja ruszamy z takim mini wyzwaniem Summer Glow Up, zdrowe nawyki i tak dalej, także będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie. Myślę, że będę kończyć tego vloga. Chciałam Wam pokazać tak realistycznie, jak wygląda mój dzień na uczelni. Teraz, szczerze mówiąc, jestem naprawdę zmęczona i marzę o tym, żeby wziąć książkę, zrobić sobie herbatkę, kolację, kąpać się, zrobić takie moje rytuały self-care, ale myślę, że już tego nie będę pokazywać. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i za to, że ze mną jesteście. Miałam trochę kryzys z vlogami, bo miałam wrażenie, że wszystko jest takie monotonne, ale w sumie lubię taką moją codzienność i jak widać przełamuję ją różnymi wyjazdami, więc pamiętajcie, że taka rutynka to ma się Wam sprawdzać i nie przejmujcie się tym, co myślą inni, bo jeżeli Wy jesteście szczęśliwi robiąc tą rutynę, no to jest to najważniejsze, ale chcę przekazywać taką dobrą dawkę motywacji na tym kanale, także dzięki, że jesteście. Do następnego vloga, trzymajcie się i cześć!